Dzień dobry Państwu. Na sesję przybyło czternastu radnych. Stwierdzam kworum. Otwieram jedenastą sesję Rady Miejskiej w Konstantynowie Łódzkim. Witam serdecznie pana burmistrza, witam wiceburmistrza, witam sekretarza miasta, witam skarbnika miasta, witam pana radcę prawnego, witam panią kierownik biura rady, witam rzecznika prasowego, witam asystenta burmistrza, witam media, witam koleżanki i kolegów radnych. Proszę Państwa, na sekretarza obrad powołuję kolegę Sudrę. W punkcie trzecim mamy przyjęcie porządku obrad. Czy Państwo wnoszą jakieś zmiany? Nie widzę, kto jest za przyjęciem. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przyjęliśmy porządek obrad. Protokół z poprzedniej sesji był w biurze Rady Miejskiej do zapoznania się. Kto z Państwa ma uwagi? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przy jednym wstrzymującym przyjęliśmy protokół. Proszę pana burmistrza Henryka Brzyszcza o sprawozdanie z działalności między sesjami realizacji uchwał Rady Miejskiej.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zacznę może od spraw związanych z małymi inwestycjami w ramach bieżącego utrzymania. Otóż wykonane zostały właściwie do tej pory dwa, bo w dniu dzisiejszym trzeci odcinek asfaltowy został wykonany. Mianowicie wcześniej ulica Sucharskiego, ta wewnętrzna część ulicy Sucharskiego została pokryta masą bitumiczną. Część ulicy Chmielnej od Browarnej do Nasiennej. Dzisiaj wykonywany jest taki sam cykl robót na ulicy Józefów, czyli ten pierwszy początkowy odcinek, przykrycie, przykrycie płyt betonowych warstwą bitumiczną i zostanie nam jeszcze mały odcinek na ulicy Kolejowej pierwszego maja, tam gdzie jest teraz powstaje nowe osiedle. Chcemy tak w częściach wykonywać, aż wreszcie dokonamy takiego układu, gdzie będzie można wykonać tam pętlę autobusu, który będzie przyjeżdżał ze strony Łodzi. To już takie przyszłościowe myślenie, musimy ten układ drogowy przygotować. Na tyle mogliśmy to, proszę Państwa, zrobić w tym naszym obecnym budżecie.
Jeżeli chodzi o sprawy dotyczące Placu Wolności, przygotowujemy się już do ostatnich prac y, związanych z wytycznymi do mm, wykonania docelowego projektu technicznego. Po wykonaniu jego mm, zostanie ogłoszony przetarg i wybór firmy, która w cyklu dwurocznym, czyli jesień, wiosna, być może wczesne lato, dokonamy remontu Placu Wolności. Jesteśmy po konsultacjach, zbieraliśmy informacje od wielu osób. Na Dniach Konstantynowa również pytałem mieszkańców, na różnych spotkaniach środowiskowych. Mamy już mniej więcej wizję, co należałoby jeszcze zmienić, co poprawić, aby ten remont okazał się jak najbardziej przyjazny. To tyle, jeżeli chodzi, proszę Państwa, o inwestycje. A teraz pozostałe informacje. Zacznę od spraw sportowych, bo one są budujące. Otóż w dniach osiemnastego dziewiętnastego lipca w Lubusku w finałach Mistrzostw Polski Młodziczek w siatkówce plażowej wystartowały dwie nasze pary trenowane przez pana Sławomira Kołcza, reprezentujące U K S Lider Budowlani Konstantynów Łódzki, bo taka jest pełna nazwa tej drużyny. Pani Justyna Kędziora i Karolina Garska wywalczyły złoty medal Mistrzostw Polski, natomiast Pola Kwiecińska i pani Oliwia Wasiak zdobyły czwarte miejsce. Także mamy dwie takie dwójki, które naprawdę w różnych konfiguracjach, bo wcześniej drużyna czwarta wygrała z drugą, więc to są bardzo równorzędne, równorzędne drużyny. Gratulujemy serdecznie, jeżeli również na polu piłki plażowej nasze dziewczęta odnoszą sukcesy. Gratulujemy serdecznie. Kolejna sprawa, proszę Państwa, dotycząca naszego klubu U K S Piątka. Od piętnastego lipca odbyły się w Ostrowcu Świętokrzyskim Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w pływaniu. Wzięło w niej udział blisko trzystu zawodników ze stu klubów. Nasz U K S Piątka reprezentowała Milena Karpisz i Mateusz Pinkosz. Zdobyli w sumie trzy medale, dwa złote, jeden srebrny, co uplasowało nas na siódmym miejscu w Polsce. Kolejny dobry wynik, z tego, czego się bardzo, bardzo cieszymy, tym bardziej, że w klasyfikacji punktowej wynik Mileny Karpisz na osiemset metrów stylem dowolnym był największym osiągnięciem zawodów w rywalizacji kobiet. To bardzo cieszy. I kolejna informacja, którą Państwo zapewne już wiecie, ale przypomnę, bo warto o tym mówić. siódmego lipca Justyna Burska, zawodniczka naszego U K S-u Piątka, wystartowała w dwudziestej ósmej Olimpiadzie, Uniwersjadzie Letniej w Gwanghwaju w Korei, w Korei Południowej.
Nasza zawodniczka popłynęła w, w, równych, w dwóch czasach, ale to były czasy, znaczy w dwóch czasach strefowych po przyjeździe, nie zdążyła się tam jeszcze zaaklimatyzować. Tutaj patrzę na pana Roberta, bo on jest fachowcem i zna tę sprawę. Justyna doszła do finału i uzyskała tam piąte miejsce na tej uniwersjadzie. To duży wynik, bardzo dobry wynik. Na pewno byłoby lepiej, gdyby, gdyby można było tam więcej troszeczkę pobyć i popływać w, tej, w tych różnych strefach czasowych. Pierwszy wyścig pani Justyna dokonała o godzinie naszego czasu pierwszej czterdzieści pięć, prawda? To taka anomalia, prawda? Organizm musi się do tego przygotować. Ale serdecznie gratulujemy, to bardzo duże osiągnięcie. Teraz przed nami jeszcze otwarte Mistrzostwa Polski w pływaniu na otwartych wodach w niedzielę, tak? Też oczekujemy, że panie pojadą jakoś bardzo dobrze. Teraz, proszę Państwa, kolejna informacja. Nasza Miejska Biblioteka Publiczna otrzymała certyfikat Fundacji Orange Biblioteka z Pasją. Certyfikat ten gwarantuje, że nasza biblioteka jest przyjazna i otwarta na internautów w każdym wieku. Kolejne osiągnięcie naszej biblioteki, która naprawdę robi postępy, aby udostępnić swoją działalność wszystkim i grupom wiekowym, i przez internet również. Kolejna informacja, proszę Państwa. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska ogłosił wyniki konkursu Moja wymarzona ekopracownia i w wyniku tego rozstrzygnięcia dofinansowanie uzyskały nasze dwie szkoły, które złożyły wniosek, mianowicie utworzenie ekopracowni Ekolandia w gimnazjum trzydzieści dziewięć tysięcy ponad i w szkole numer pięć około trzydzieści osiem tysięcy złotych. Gratulujemy serdecznie. Wyposażenie w szkoły w nowe pracownie ekologiczne na pewno przyczyni się do zwiększenia oferty edukacyjnej dla dzieci i młodzieży. Kolejną sprawą, którą chciałbym przypomnieć, to jedenastego maja, lipca odbył się kolejny wędrowny festiwal Filharmonii Łódzkiej w naszym mieście, tak jak zawsze w Kościele Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Mogliśmy usłyszeć muzykę, o której może czasami słyszymy, ale nie jest to codzienna muzyka, bo muzyka żydowska połączona z, z jazzem, trzej wirtuozi, właściwie no dwaj, perkusista i kontrabas plus solista wykonali naprawdę bardzo ciekawy, niespotykany koncert. Kto z Państwa miał możliwość usłyszeć, być na tym koncercie, no to posłuchaliśmy zupełnie czegoś nowego, czego jeszcze w tej, do tej pory w Konstantynowie nie było. Po naszym oczywiście spontorowi. Obecny był pan Witold Stępień, marszałek województwa, który objął honorowy patronat tego wędrownego festiwalu Filharmonii Łódzkiej po naszym województwie.
Kolejna dobra informacja, proszę Państwa, w Aleksandrowie podpisaliśmy, mówię podpisaliśmy w liczbie mnogiej, bo przyjechali tam szefowie wszystkich gmin, które otrzymały dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego na zakup sprzętu, na realizację zadania pomoc finansowa dla jednostek samorządu terytorialnego z przeznaczeniem na dofinansowanie zadań z zakresu zakupu sprzętu służącego ochronie życia, zdrowia, mienia lub środowiska przed pożarem lub klęską żywiołową. Otrzymaliśmy tutaj kwotę czternastu tysięcy złotych. Staramy się jeszcze o środki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska plus własne środki i chcemy zakupić dla jednostki O S P Konstantynów kamerę termowizyjną. To bardzo dobre urządzenie, nie muszę Państwu mówić. Ostatnie dwa tragiczne przypadki w naszym, no tragiczne, jeden tragiczny, drugi nie obfitował w, w, w ofiary śmiertelne na, na Lutomierskiej, ale przy użyciu takiej kamery po przyjeździe na Lutomierską Państwowa Straż Pożarna dysponuje taką kamerą i od razu odkryli, w którym miejscu, na którym odcinku jest zagrożenie, jest ogień, jest dym i są również ludzie, bo, bo to tak, ta kamera działa. Także tutaj chcemy wyposażyć naszą jednostkę w ten sprzęt, który będzie bardzo nam przydatny. Dobrze, proszę Państwa, teraz kolejna sprawa. Jak Państwo zauważyliście, na dwóch, na razie dwóch przystankach naszych, czyli tutaj w centrum miasta, pojawiły się na tablicach informacyjnych, na panelach oświetleniowych informacje dotyczące terenów inwestycyjnych w Konstantynowie Łódzkim. Ten już ci, którzy się zainstalowali, i również o wolnych terenach, które jeszcze są, a zostały przez nas uzbrojone. Po, po to to zrobiliśmy, proszę Państwa, żeby przygotować mieszkańców do wrześniowej akcji pod nazwą Dni Otwarte Strefy Ekonomicznej Łódzkiej. Będziemy organizować w cyklu dwudniowym, jedno, w jednym dniu konferencja dla przedsiębiorców z naszego miasta i z województwa w nowo otwieranej fabry-, znaczy w nowo otwieranym obiekcie Parku Technologicznego na zbiegu ulicy Łąkowej i Przemysłowej, a w drugim dniu będziemy zapraszać mieszkańców naszego miasta na piknik pod nazwą Otwarte Dni Strefy. Będziemy pokazywać zakłady, które zainstalowały się w strefie, będą wycieczki po tych zakładach, będzie loteria, każdy z tych zakładów przyznał jakąś nagrodę rzeczową, będziemy mogli, będą mieszkańcy mogli wylosować, poznając profil pracy, zatrudnienie i specyfikę zakładów, które się zainstalowały tutaj u nas. Będzie transport z loka-, tutaj z naszego centrum do strefy, główna uroczystość, taki piknik będzie naprzeciwko firmy Sensilab na ulicy Langiewicza. O tym będę szeroko Państwa informował, kiedy już spiszemy to wszystko, tą uroczystość w odpowiedni program, to wtedy przekażemy Państwu radnym, żebyście w pierwszej kolejności wiedzieli i również mieszkańców naszego miasta aby wiedzieli, jak budujemy przyszłość naszego miasta, tę przyszłość, która w zasadzie dużymi krokami już do nas się zbliża. Proszę Państwa, i kolejna informacja. Po kilku rozmowach z Wojewódzkim Inspektorem Transportu Drogowego w Łodzi przekonaliśmy inspektora wojewódzkiego, że dobrym momentem będzie, skoro nie można umieścić tutaj na terenie naszego miasta wagi, która mierzyłaby obciążenie samochodów ciężarowych, które przez nasze miasto przejeżdżają, żeby chociaż można było skontrolować te samochody pod kątem, co przewożą, może listy przewozowe. Fachowcy potrafią ocenić, jest, jaki jest nacisk na oś, jeżeli zobaczą, jaki to jest ładunek przestrzenny. I tak się też stało, proszę Państwa, że pierwsza taka kontrola odbyła się dziewiątego lipca, niezapowiadana, i kolejne będą następne, również niezapowiadane. Odbyła się ta kontrola, inspektorzy sprawdzili, narzucili na dwanaście zatrzymań, było chyba dziesięć mandatów. Spowodowało to, proszę Państwa, na przestrzeni pomiarów od tego czasu, że przez nasze miasto, nie wiem, czy to tylko i wyłącznie ta przyczyna, ale od piętnastu do dwudziestu, od dziesięciu do dwudziestu tirów w różnych godzinach jest mniej. Przejeżdża w obydwu kierunkach mniej. Także na pewno dało to jakiś efekt. Być może niektórzy pouciekali z naszego miasta, którzy chcą przewozić towary niezgodnie z przepisami prawa, być może inne sytuacje. W każdym razie informuję Państwa, że taka sytuacja nastąpiła. Będziemy dalej monitorować ten stan rzeczy, sprawdzamy nawierzchnię. Na razie wygląda wszystko dobrze, nie ma odkształceń. Również i zabiegamy dalej, jak to robiliśmy na początku, aby Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad wprowadziła do swojego budżetu do wykonania, jeżeli nie z rezerwowych środków w tym roku, to w budżecie w przyszłym roku dwa odcinki chodnika od ulicy Niesięcin w kierunku południowym do rozwidlenia z ulicą Szczecińską i również na ulicy Łaskiej za mostem po prawej stronie do ulicy Józefów. Chociaż jest tam teren utwardzony, ale należałoby go w jakiś spokojny, znaczy w taki bezpieczny sposób oddzielić od pasa drogowego. Tu już kilkakrotnie pisaliśmy na ten temat do Generalnej Dyrekcji, ale powiedziałem, że tego tematu, może zużyję złego słowa, ale trafnie, nie odpuścimy. Oni muszą nam to zrobić, żeby poprawić bezpieczeństwo ruchu, bo taka sytuacja, jaka teraz ma miejsce, jest dla nas, dla naszych mieszkańców niekorzystna.
I to chyba wszystkie informacje. Jeszcze może jedna. dwudziestego szóstego czerwca na zakończenie roku szkolnego również wręczyliśmy nagrody, właśnie stypendia artystyczne dla młodzieży szczególnie uzdolnionej ze szkół podstawowych i gimnazjum. Odbyło się tutaj spotkanie z udziałem rodziców i podziękowaliśmy im za odnalezienie w sobie talentu i pewnej cierpliwości i pracy dużej nad tym, aby mogli skorzystać z, ze stypendiów artystycznych. I to chyba, proszę Państwa, wszystko. Jeszcze teraz informacja o stanie bezrobocia. W filii Powiatowego Urzędu Pracy w naszym mieście na dzień piętnastego lipca zarejestrowanych było ogólnie tysiąc trzysta dwadzieścia trzy osoby, w tym sześćset czterdzieści siedem kobiet. Prawo do zasiłku posiada dwieście dwadzieścia sześć osób, w tym sto dwadzieścia siedem kobiet. W samym Konstantynowie zaś, bo to poprzednio było w całej filii, czyli z Aleksandrowem włącznie, zarejestrowanych jest obecnie, z Lutomierskim, przepraszam, za szybko mówię, jest zarejestrowanych obecnie dziewięćset sześć osób, w tym czterysta trzydzieści siedem kobiet. Prawo do zasiłku z tej ogólnej liczby po, po, posiada sto sześćdziesiąt dziewięć zarejestrowanych, w tym sto jeden kobiet. W porównaniu z danymi z poprzedniego miesiąca liczba osób zmalała ogólnie o trzydzieści osób, a w samym Konstantynowie o osiemnaście osób. I teraz procentowo stopa bezrobocia, proszę Państwa, w miesiącu maju, takie mam dane, w Polsce dziesięć i osiem, w województwie łódzkim jedenaście i sześć i w powiecie pabianickim trzynaście i dziewięć, spadek o pięć dziesiątych w stosunku do miesiąca kwietnia. I tyle informacji chciałem Państwu przekazać. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję panu burmistrza. Przechodzimy do punktu szóstego A.
Przepraszam, można, panie przewodniczący?
Słucham.
Odnośnie informacji przekazanych przez pana burmistrza chciałem zapytać.
Myślę, że na koniec sesji. Proszę zanotować.
Proszę bardzo.
Punkt sześć a. Zmiany uchwały budżetowej. Proszę o przedstawienie istoty uchwały pana skarbnika Roberta Zwierzyńskiego.
Panie i Panowie Radni, w imieniu Burmistrza Miasta Konstantynów Łódzki proszę o podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr pięć przez czternaście przez piętnaście Rady Miejskiej Konstantynowie Łódzkim z dnia dwudziestego drugiego stycznia piętnastego roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Konstantynów Łódzki na rok dwa tysiące piętnasty. Przedmiotowa uchwała dotyczy rozliczenia projektu unijnego, który był realizowany w oparciu o pozyskane środki zewnętrzne.
Po ostatecznym rozliczeniu zadania dotyczącego modernizacji budowy infrastruktury technicznej terenów przemysłowych dla Konstantynowa Łódzkiego w części dotyczącej dróg i w części dotyczącej gospodarki wodno-ściekowej dokonujemy zwrotu otrzymanych środków, które pozostały na wydzielonych rachunkach bankowych przy realizacji tego przedsięwzięcia i element związany z przesunięciem na nowe utworzone w budżecie zadanie dotyczące termomodernizacji budynku użyteczności publicznej w Konstantynowie Łódzkim. Środki zostały przesunięte z zadania modernizacja budynku przy ulicy Glińskiego siedemdziesiąt pięć w Konstantynowie Łódzkim. Kwota dwudziestu pięciu tysięcy zostaje przeznaczona na wykonanie dokumentacji technicznej budynku klubowego przy Placu Wolności. Jest to budynek administracyjny.
Dziękuję panu skarbnikowi. Jest to projekt uchwały numer jedenaście przez osiemdziesiąt jeden przez piętnaście Rady Miejskiej z dnia dzisiejszego. Proszę o opinię Komisji Budżetu i Finansów.
Opinia komisji pozytywna.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa ma uwagi do uchwały? Nie widzę. Kto jest za podjęciem? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie przyjęliśmy uchwałę. I proszę pana skarbnika o drugą uchwałę budżetową w kwestii wieloletniej prognozy finansowej. Prosimy pana skarbnika.
Szanowni Państwo, w imieniu burmistrza miasta Konstantynów Łódzki proszę o podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer pięć przez piętnaście przez piętnaście Rady Miejskiej Konstantynowie Łódzkim z dnia dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące piętnastego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Konstantynów Łódzki na lata dwa tysiące piętnaście do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Przedmiotowa uchwała kumuluje w sobie wszystkie zmiany, które były wykonane w drodze zarządzeń wydanych przez prez-, przez burmistrza miasta od ostatniej sesji Rady Miejskiej do dnia dzisiejszego, włącznie z uchwałą przedmiotową, która była wcześniej omawiana.
Dziękuję panu skarbnikowi. Projekt uchwały numer jedenaście przez osiemdziesiąt dwa przez piętnaście Rady Miejskiej z dnia dzisiejszego w sprawie wieloletniej prognozy finansowej dwa tysiące piętnaście dwadzieścia dziewięć. Proszę o opinię Komisji Budżetu i Finansów.
Opinia komisji pozytywna.
Czy Państwo mają uwagi do projektu? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Większością głosów przy jednym wstrzymujących przyjęliśmy projekt uchwały. I proszę Państwa, Główny powód naszego spotkania: podjęcie uchwał w sprawie odrębnych obwodów głosowania. Proszę panią kierownik Ulę Adaszyńską.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, jak przed każdymi wyborami istnieje konieczność utworzenia na terenie miasta odrębnych obwodów głosowania. Dotyczy to także głosowania w referendum, które zostało zarządzone na dzień szóstego września dwa tysiące piętnastego roku. Dotychczas na terenie Konstantynowa Łódzkiego funkcjonowały dwie placówki, w których utworzyliśmy odrębne obwody głosowania. Był to Dom Pomocy Społecznej i Zakład Opieki Zdrowotnej Mediplan na ulicy Lutomierskiej. Od pierwszego lipca dwa tysiące piętnastego roku funkcjonuje na terenie miasta Dom Seniora przy ulicy Łódzkiej dwadzieścia siedem. Jak wynika z pisma przesłanego przez dyrektora tej placówki, przewiduje się, że w dniu głosowania w referendum będzie w tej placówce przebywać od piętnastu do dwudziestu osób. Wobec powyższego aktualnie należałoby utworzyć na terenie miasta trzy odrębne obwody głosowania zgodnie z projektem uchwały. Dziękuję.
Dziękuję pani kierownik. Jest to projekt uchwały numer jedenaście przez osiemdziesiąt trzy przez piętnaście z dnia dzisiejszego w sprawie utworzenia odrębnych obwodów głosowania. Proszę o opinię Komisji Statutowej.
Opinia pozytywna.
Czy Państwo mają uwagi do projektu? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie. I poprosimy panią kierownik o B. Zmiany opisu granic stałych obwodów głosowania.
W miesiącu czerwcu bieżącego roku Rada Miejska podjęła uchwałę o nadaniu nazwy ulicom Srebrna Ostoja, Nastrojowa, Przytulna i Urokliwa. Ulice te nie były dotychczas wpisane do żadnego obwodu głosowania. Ponieważ zgodnie z artykułem dwunastym paragraf drugi Kodeksu Wyborczego podziału gminy na stałe obwody głosowania dokonuje Rada Gminy w drodze uchwały, stąd wniosek burmistrza o podjęcie takiej uchwały. Zaznaczę tylko, że przedmiotowy wniosek ma charakter porządkowy, nie zmienia opisu granic, nie zmienia ustalonych obwodów głosowania, jedynie uzupełnia jego opis o nowo powstałe ulice. Dziękuję.
Dziękuję pani kierownik. Projekt uchwały numer jedenaście przez osiemdziesiąt cztery przez piętnaście Rady Miejskiej z dnia dzisiejszego w sprawie zmiany opisu granic stałych obwodów głosowania. Proszę o opinię Komisji Statutowej.
Opinia pozytywna.
Mają Państwo uwagi do projektu? Nie widzę. Proszę, kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie przyjęliśmy projekt uchwały. Punkt ósmy. Interpelacje, wnioski, zapytania radnych. Kto z Państwa ma? Proszę, pan radny Jędrasik.
Przedstawił Pan informację w swoim sprawozdaniu z okresu między sesjami na temat osiągnięć naszych sportowców i mam nadzieję, że wszystkie kluby i dyscypliny sportu uprawiane przez zawodników w tych klubach są traktowane zarówno przez Pana, jak i przez władze miasta jako całość z równą atencją i mam nadzieję, że niewymienienie tego sukcesu wynika z przeoczenia, choć nie, ukry- nie ukrywam, że bardzo to przeoczenie dziwi, bo przecież od czerwca ma Pan dwóch pracowników odpowiedzialnych za politykę informacyjną i, i nie powinno mieć to miejsca. Ja tylko pozwolę sobie zwrócić uwagę, że w tym okresie również przedstawiciele klubu sportowego Włókniarz w dyscyplinie podnoszenia ciężarów zdobyli dwa medale. Złoty i brązowy, o czym pan burmistrz nie był łaskaw wspomnieć. Dziękuję.
Dziękuję.
No nie wiem. Ja osobiście, no nie wiem, przeoczyłem ten element, ale to nie było podyktowane żadnym innym elementem, jak tylko moją niewiedzą. Zaraz to zbadam. Jeżeli takowe sukcesy są, no to dziękuję, że Pan przypomniał. Cieszmy się również z wyników naszych ciężarowców. A za przeoczenie, no przepraszam.
Dziękuję. Pan radny Sudra.
Ja chciałem, drodzy Państwo, poruszyć kwestię, wiem, że są wakacje, i, ale pojawił się taki problem związany z liceum naszym. Aktualnie gimnazjalistów w tym roku skończyło gimnazjum około stu dziesięciu osób. Do liceum zgłosiło się dziesięć osób. Na dzień dzisiejszy zostały tylko cztery osoby. Prawdopodobnie klasa w naszym liceum nie powstanie żadna w tym roku. Mamy rok czasu na to, żeby podjąć jakieś przedsięwzięcia, które spowodują, że poziom naszego liceum ulegnie zwiększy-, będzie lepszy. A oprócz tego, <clears throat> nie wiem, no proponuję, żebyśmy tutaj razem tą sprawę przemyśleli, zastanowili się, jakie kroki my jako Rada możemy podjąć, żeby nasze liceum nie cieszyło się tak złą renomą, że nie ma w ogóle chętnych. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa? Proszę, Pani radna.
Y, Ja chciałam zapytać o teren, który jest y, bezpośrednio przyległy do y, restauracji, kawiarni, kawiarni bardziej w międzyczasie, tam gdzie jest, jest teraz ten ogródek zewnętrzny. Czy ten teren należy do gminy, czy ten teren jest własnością właściciela nieruchomości?